Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Dziś Andrzej Buc zawitał na lubuską ziemię. Cześć Andrzej.
Serwus Piotr.
Dawno Cię nie widziałem, dobrze Cię widzieć, że fajnie, że dojechałeś.
Super, super właśnie.
Słuchajcie, z Andrzejem chcemy zrobić dziś naprawdę wyjątkowy odcinek, bo bardzo wiele razy pytaliście mnie, pytaliście nas na Vademecum Myśliwego, jak wytopić smalec z borsuka, jak w ogóle sprawić borsuka. Powiem Wam tak, nikt inny jak Andrzej nie zrobi tego lepiej. I właśnie to w dzisiejszym odcinku. Czyli w dzisiejszym odcinku oskurujemy borsuka i w dzisiejszym odcinku Andrzej pokaże nam, gdzie ściągnąć ten tłuszcz, który będzie nadawał się do przetopienia.
Tak. Do przetopienia.
Zacznijmy, Andrzej, może od początku. Do czego ten tłuszcz z borsuka jest używany? Wy górale, to można powiedzieć, u Was to już tradycja. Często się jedzie na Podhale i widzimy tam te babki mówią, mam smalec z borsuka, nie? I teraz na co ten smalec z borsuka jest?
No używane do medycyny ludowej, nie?
Aha.
Na przykład na rany, albo jak ktoś ma kaszel, bardzo ciężko mu to odchodzi, no to ten tłuszcz bardzo, bardzo dobrze wpływa na to.
Aha.
Oczywiście to jest medycyna ludowa, <laughs> doktorzy pewnie tego nie zbadali, ale czasami są tacy lekarze, doktorzy, którzy go tam nie macie tam myśliwego posmarować dziecko po piersiach, po plecach.
Słyszałem, że tam... Aha.
Oczywiście dać mu, tak starszemu to dać na koniec łyżeczki, bo nie dużą miarkę, na przykład 2 razy dziennie, rano i wieczór, i wypocimy się i po prostu jest lepiej.
Czyli ten smalec z borsuka to nie jest tak, że smarujemy sobie nim pajdę chleba i mówimy, ale mamy dobry smalec ze skwarkami, tylko ten smalec używamy do nacierania. Nacieramy sobie,
No, albo do nacierania, albo do na przykład do mleka można sobie włożyć, nie? I wyplić.
czyli tak jak robimy mleko z miodem i odrobinę masła i czosnku, tak tutaj zamiast tego masła dajemy tego smalcu z borsuka.
Tak, z czosnkiem na przykład. Tak. Smolec z borsuka.
Jak dużo tego smalcu dajemy?
No nie dużo, zależy po prostu od organizmu, nie? Na koniec łyżeczki.
Okej. W porządku.
Taki po prostu naparstecek.
Dobra. Mniej więcej już wiemy, o co chodzi z tym smalcem. Powiedz mi jedna ważna rzecz. Jak przechowywać smalec z borsuka?
Lodówka.
Tylko i wyłącznie lodówka.
Lodówka do zamrażarki to jest, on nie zamarznie.
Okej.
On po prostu jest taki, jak się weźmie potem słoicek fajnie, to on się powinien już przelewać po jakimś czasie.
Mi Andrzej zdradził jedną tajemnicę, bo jak dzwoniłem do Andrzeja i przygotowywałem się do tego odcinka, to Andrzej mówi tak, kup słoiczki, ale mówi takie malutkie, takie setki albo nawet i pięćdziesiątki, żeby tego było tam w tym takich niewiele tych słoiczków po to, żeby można było czy rozdać, czy używać i nie warto lać w duże słoiczki.
Setki. Podarować, no.
Dziękuję też mojemu koledze Bartkowi z Koła Łowieckiego Bór, który upolował tego pięknego borsuka i dzięki temu możemy dzisiaj pokazać go w całej okazałości, co z niego właśnie zrobimy. Dobrze, to co? Zaczynamy.
No zaczynamy. Robimy to tak z lisem, czyli sprawiamy, obielamy, ściągamy skórę, oczywiście wszystkie.
Jeszcze przepraszam, a co do skóry? Skóra z borsuka zagospodarujemy, bo co możemy z niej zrobić?
No tak. No można na podłogę prasnąć w jakimś pokoju myśliwskim, nie?
Można.
Można. Można go na przykład zrobić na zielonym suknie, pięknie rozłożone stawki i czaszkę wstawić do niego, język ładnie z plasteliny i wtedy jest ładnie, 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 ładnie to trofeum zagospodarowane, nie?
Piękna. Okej. To tak robimy. To co?
No to działamy, nie?
No to do roboty.
Ten nożyk tu właśnie jest taki.
Ja widzę, Andrzej, że bierzesz swój ulubiony nożyk, którym już parę razy robiłeś.
No. Oczywiście tutaj
A powiem ci, na tej kratce to ja nie uklęknę, bo zaraz będzie poodbijane.
ładnie tu. On patrzaj się kielo moi smolcu.
O kurczę, ładnie, czyli tłusty.
Ten tłuszcz, oczywiście tłuszcz, najbardziej wartościowy jest tłuszcz wewnętrzny, obok nerek, obok serca. Po prostu, o, tu dostał pięknie. Przysmarował.
Aha.
Także jedziemy po prostu tu do i bez środek. Poczekaj, tu sobie weźmiemy drugi.
Bez środek.
Bez.
Bez środek, czyli przez środek.
Tak.
Powiem wam tak, czasami do Andrzeja to trzeba mieć takiego tłumacza, żeby dokładnie wiedzieć i przetłumaczyć z takiego języka czysto góralskiego na język polski, ale tak naprawdę wy już dobrze Jędrka znacie, bo Jędrek jest, mógłbym powiedzieć, no, jednym z naszych przyjaciół odcinka i no i kurczę, z Andrzejem nie jedne rzeczy już robiliśmy i pewnie nie jedno będziemy jeszcze robić.
Poczekaj. Jak to tam siedzi, nie za bardzo.
Mhm. Borsuk jest takim, mógłbym powiedzieć, pancernym ssakiem, co?
Pancerny i to jest czysty zwierz, nie? To nie jest lis.
Mhm. Czy szop, prawda?
Ty, tak, to patrzę się.
Przy lisie i szopie to tak naprawdę musimy uważać na bezpieczeństwo.
Trzeba uważać, nie? Tak, higienę przede wszystkim. A tu borsuk. No i ten tłuszcz już można po prostu odebrać, przemielić bez maszynkę nawet, bym powiedział, i już można go topić.
Mhm.
Oczywiście będziemy pokazywać, jak to będziemy topić w kąpieli wodnej.
No właśnie, słuchajcie, bo my tak naprawdę teraz zajmujemy się obieleniem tego wszystkiego. Potem wyciągniemy te kawałki tłuszczu z borsuka.
Ze środka przede wszystkim.
Proszę?
No i ze środka też, nie? Ten najbardziej wartościowy i ten pójdzie Właśnie do pierwszego topienia, a to
Tak, ze środka. Mhm. Skóra pójdzie do zasolenia, do wyprawienia.
tak,
Jędrek zrobi tą skórę oczywiście po swojemu. Ja jadąc później na Podhale odbiorę tą skórę od Jędrka, także będzie zdobiła pokój myśliwski. No i co? I powiem Wam tak, i później przeniesiemy się do kuchni, gdzie w kąpieli wodnej, tak jak Andrzej powiedział, będziemy wytapiać ten tłuszcz.
tak, żeby, bo niektórzy na przykład jak się komuś tam spieszy, no to robi to bezpośrednio na ogniu. Jeszcze dawno jak u nas na przykład na Podholu były piece, co się paliło pod blachą, po prostu to jest całkiem jeszcze inaczej, bo już ogień nie smaruje po gorczku bezpośrednio, nie?
No. Mhm. No tak, tak.
A tak na przykład na gazie czy gdzieś na indukcji tam jest bezpośrednio po prostu dużo, dużo moc i jakby my to włożyli do takiego bez kąpieli wodnej, to on jak dostanie wysokiej temperatury, to traci swoją właściwość.
Okej. Ale widzę, ładnie Ci idzie, nożyk ostry, więc...
Nożyk jest, można powiedzieć, za ostry jest, bym tak powiedział.
Aha.
Jest fez ostry. Zobacz właśnie.
No mam taki zestaw, Andrzej, który służy mi tylko i wyłącznie do takich prac, jak właśnie patroszenie, czy skurowanie, czy bielenie. To właśnie mam swój taki zestaw noży, który zawsze używam i to są noże, mógłbym powiedzieć, ja je nazywam takimi nożami bardzo roboczymi, tak? To są, mam tam w zestawie rozpórkę, piłę, ostrzałkę, nożyce, można powiedzieć cztery inne noże, duże, małe i tymi nożami tak naprawdę wykonuję większość moich czynności. Równie dobrze można to robić każdym innym ostrym nożem, który każdy ma, no przecież
Tak. Każdy myśliwy powinien mieć nóż ze sobą, nie?
dokładnie.
Żeby to odpowiednio zrobić. No i tu właśnie te stawki, to jest, staramy się, żeby te pazdury zostały, żeby to fajnie wyglądało potem wszystko, jak się tą skórę wygarbuje, nie?
Mhm. No dokładnie. Mhm. Ja tak się zastanawiam, może ja pójdę w międzyczasie, zostawię Ciebie, żebyś Ty mógł sobie tutaj to skurować, a ja pójdę w międzyczasie, przyniosę miskę, bo pewnie
Tak, właśnie trzeba naczynie przynieść właśnie, żeby ten wewnętrzny przede wszystkim tłuszcz tutaj pozbierać, no.
tłuszcz zbierać. Dobra, słuchajcie, zostawiam Was samych z Jędrkiem. Jędrek, jak możesz, to opowiadaj trochę. Wiem, że jesteś skupiony na robocie jak zawsze, ale zostawiam Was z Jędrkiem, zostawiam Was w dobrych rękach. No i no zobaczcie, co tu się dzieje, a ja idę po...
No skupione tak jest, no bo
No i bardzo dobrze, Jędruś, jak jesteś skupiony, to wiem, że...
nóż jest strasznie ostry i trzeba uważać, żeby nie zniszczyć z tych skóry tu. Ale idzie fajnie, borsuk fajny, fes. Także troszeczkę tego tłuszczu będzie.
Słuchajcie, czasami jest tak, że nie ma co się zaglądać, tylko trzeba brać nóż samemu, troszkę większy i pomóc, bo jednemu to będzie naprawdę długo.
Pomóc, bo to jeden będziemy tu robić.
Ale tłusty jest, wiesz?
No bardzo dobrze, jak jesień to zbiera tłuszcz, bo hibernuje, potem nie śpi, no to musi mieć za. Potem
Musi mieć za co zasnąć.
tak, za co i potem czerpać z tego energię, nie?
Energię ta. A on tak zasypia fest, fest, czy taki letarg ma?
Jak się zrobi ciepło, to się budzi. Idzie się wysikać.
Tu już tyle obrabiałeś?
Jedna tu jest, a tamtą drugą ja sobie potem.
Ale on ma tłuszczu. Ja powiem ci, powiedz mi, a jak od razu są takie, o jak na przykład tu, to od razu będę wrzucał chyba do miski.
Tak, można do miski włożyć, to śmiało można włożyć.
Miskę mamy już czystą, słuchajcie, przygotowaną.
Można, bo to musimy to potem wszystko ten tłuszcz zebrać.
To trzeba wszystko zebrać.
No, oczywiście ten tłuszcz z krwią to na bok, no bo niestety, ale to tutaj, to gdzie bielutkie, to musimy.
Ta. Jędrula, wiesz co, ja ci powiem, wiesz co, obrób może ty tutaj końcówki tych cewek, stawek.
Stawko?
Bo ty zrobisz to troszkę lepiej.
No.
A ja już dalej pójdę, słuchajcie, drugą stroną.
No pomalutku z tą, bo żeby było ze skóry coś i potem zrobić, bo
No tak, no skóra ładna, więc warto by było
skóra fajna, a wiesz co, noże ostre strasznie i
strasznie. Sakramencko, jakbyście powiedzieli u siebie na Podhalu, nie?
no strasznie
Znaczy powiem ci, wiesz, ja tak obserwuję, ale generalnie górale na Podhalu, czy w ogóle tak ludzie, można powiedzieć, że dbają o tą zwierzynę, wykorzystują w 100%, prawda? Bo wykorzystujemy i piękne futro, wykorzystujemy tłuszcz, wykorzystujemy wszystko. Często jest tak, że
nie umiem zagospodarować, nie?
umiecie zagospodarować. Zresztą tak naprawdę...
Oczywiście, wiesz jako dawno, ludzie na Podhalu musieli sobie umieć poradzić, bo to był ciężki klimat.
Aha.
No i po prostu Jest jak nie było Polskiego Związku Łowieckiego za naszych pradziadów, to po prostu zajmowali się też i łowiectwem, nie?
Dokładnie.
Nie ino uprawą i
Ale zajmowali się tym łowiectwem na tyle mądrze, że ta gospodarka łowiecka i to łowiectwo i zwierzyna przetrwała do tych czasów.
no przetrwała, bo po prostu trzeba mu było zjeść, no to ubił, nie?
Ubił, tak.
Po prostu ubił, no i potem to zagospodarował.
Ja ciągnę w jedną stronę, ty ciągniesz w drugą.
<laughs>
Ale powiem ci, jest tego tłuszczu.
Jest, tu jest, bo ten jesień to nachomikował.
Jest, jest, jest. Aha.
Jadł różne rzeczy.
Najgorsza robota jest z tymi pazurkami, nie?
Z pazurkami jest najwięcej roboty, bo jak chcesz zrobić, więc żeby potem to naciągnąć na fajną deskę i przysyć do tego na przykład zielonego sukienka, żeby to fajnie wyglądało, no to pasuje, żeby to było, nie?
No. Aha. Tak, no te pazury, słuchaj, on ma, zobaczcie, nie?
Bo no nie na paradę te pazury.
To tak, tak, tak.
Jak pies by jamnik na przykład wlazł do nory, to go potrafi zagrzebać.
Tak, tak, tak. Będziemy pokazywać Wam też w kolejnych odcinkach polowanie na szopy pracze i tam będziemy chcieli Wam też pokazać szopa, więc tam przybliżymy tego szopa trochę bardziej, ale dziś jest borsuk, a co do szopa to kolejne odcinki.
Kolejne odcinki.
No, trzeba się trochę naszarpać.
No, ale z lisa to składzi, lis jest delikatniejszy bardziej, a ten jest już zbójnik taki fest. No i
Słuchajcie, my już jesteśmy na etapie tak naprawdę borsuk oskurowany. Jędruś, co robisz dokładnie?
no teraz obieram ten tłuszcz zewnętrzny, nie?
Jędrek wycina zewnętrzne kawałki tłuszczu.
W które będziemy też właśnie przez maszynkę przemielimy i żeby to się pierwej...
Mhm. Trzeba to mielić, czy można to pociąć? Jak ty uważasz?
Można posiekać, nie ma problemu.
Posiekać.
Popatrz jak tu jest.
Zobaczcie, zobaczcie, ile jest tego tłuszczu, nie?
Ile jest tego tłuszczu. No po prostu no kawał zwierza, nie? No to ten tłuszcz jest tu ładnie, musimy to czyściutko zrobić. No o.
I to jest jak na razie tak naprawdę zewnętrzny tłuszcz, bo jeszcze jest wewnątrz.
Tak. I to pewno, że jest bardziej cenny, bo tam koło nerek to jest taki, że jak będziemy go wzięli do dłoni, to się będzie topił.
Mhm. Topił się.
Już.
Zresztą ja wam powiem tak, tutaj trzymając rękoma, można powiedzieć, już widać, że ten tłuszcz się topi.
I łaty takie po prostu.
No to dawaj, ściągamy tą łatę od razu.
Podko, bo jest sobie ktoś chciał, wiesz to, żeby było jedno koło drugiego. Tu, żeby, wiesz co, nie ten.
Mhm.
Tu sobie to robimy. Elegancko jest, idzie łatka, widzisz, o. O to chodzi, żeby tylko sobie przygotować se. O, widzisz?
Mhm.
Za chwilę sobie będziemy tu. Jest, to jest wszystko, jak to się gada, na wagę złota.
Mhm.
Jest.
Tłuszcz z borsuka ma swoją cenę, prawda?
Tak, ma swoją cenę. Oczywiście na rynku Takim właśnie leczniczym, ludowym.
Ludowym, medycyny ludowej, okej.
Medycyny ludowej. Zawsze jak tam dziecko było, miało nawet zapalenie oskrzelicy płuc, to się go smarowało i przede wszystkim dziecko, bo jak już starszy jest, no to można, tak jak gadał, przetopiony tłuszcz do mleka i...
Mhm. Mhm. Powiedz, Jędrek, jak smakuje tłuszcz z borsuka? Ma jakiś taki specyficzny smak?
Nie, jak się go po prostu dobrze zrobi, czysto, to normalnie nie rozróżni.
Mhm. Okej. A jeszcze zapytam przewrotnie, jak rozpoznać, czy mamy do czynienia z, jak na przykład ktoś chce kupić tłuszcz, czy tam sadło z borsuka, tak?
Nie rozróżni.
Bo różnie nazywają smalec z borsuka, sadło z borsuka i ktoś idzie i ktoś mówi, mam do sprzedania słoiczek sadła z borsuka.
Tak. No to taką na przykład setkę, jakby my wzięli do ręki, to jakby my potrzymali z 10 do 15 minut, to się nam powinien w tym loć.
No. A powinno się roztopić.
Tak, roztopić.
Okej.
A ten wewnętrzny jest taki, że on praktycznie w lodówce się nie zetnie. On jest taki lejący.
Okej, taki lejący. Mhm. No rozumiem. Czyli w taki sposób rozpoznajemy, że jest to...
Można rozpoznać, nie? Bo jak jest po prostu tłuszcz taki normalnie wieprzowy, no to wiesz, kiedy trzeba temperaturę sobie ruszyć?
No tak. Tak.
Trzeba dużo więcej temperatury,
Tak, musi być fest rozgrzany, nie?
żeby się on wylał, nie?
Tak, tak.
Ze słoika. A tu po prostu przy tej temperaturze nas 36, nie?
Mhm. Czyli można powiedzieć, że ten tłuszcz z borsuka, to sadło z borsuka ma podobną temperaturę jak tłuszcz gęsi, bo gęsi tłuszcz też chyba jest taki, że też jest leisty, nie?
I se. Tak. Też się sleje, no. No to gęsiną też właśnie zalecali też, nie?
Aha. Bo to są tak naprawdę tłuszcze, które w naszej temperaturze, czyli w temperaturze ludzkiej, nie zastygają.
Dzieci. Można tak powiedzieć, że to nie stygnie, on jest po prostu przetopiony. No i ten, nie?
Mhm.
Oczywiście nie powiedzieliśmy też, że można całą tą tuszkę po prostu posiekać i włożyć nawet do gorka.
Aha. Całą tuszkę borsuka.
Tak.
Mhm.
I gotować.
Mhm. Czyli wtedy patroszymy borsuka i całego borsuka w kawałkach gotujemy.
W kawałkach go gotujemy, no jak go po prostu zagotuje.
Czyli robimy, przepraszam Jędrek, taki wywar, taki rosół?
Tak jak rosół, no i po prostu na tej wodzie później ten tłuszcz wyjdzie i on się zastygnie, delikatnie będzie biały.
Te oczka takie. Okej.
No i to można też po prostu pościągać i elegancko i
Pościągać. No wtedy na pewno tego tłuszczu będzie więcej, bo on się wytopi, w sensie wygotuje.
no sporo, nie? Tak, wygotuje się dokładnie, nie?
Wygotuje się.
Także Oczywiście gospodarujemy ile możemy, bo nie zawsze się borsuka da rady pozyskać, nie?
Mhm. Wy nie widzieliście, ale powiem wam tak, przy skurowaniu borsuka w pewnym momencie robiliśmy to z Jędrkiem we dwóch. Pozwoliliśmy sobie jeszcze na podwieszenie, bo było nam już też łatwiej. I jak to Jędrek powiedział, bo padło pytanie zza kamery, czy borsuka się podobnie skuruje jak lisa, a Jędrek powiedział, że 10 razy gorzej, nie?
Nie no, ciężko idzie, trzeba go zygać, tuchać nosem non stop, non stop, no to tak dzika, nie?
No.
Dzika też się, przy czym jest tu?
Znaczy się twardy jest.
Tak, jest twardy, to tą skórę ma też twardą, nie?
No wiele razy spotykamy borsuka na polowaniu, który idzie gdzieś tam drogą taką polną czy śródpolną. U mnie były sytuacje takie, że borsuk mnie ofukał i nie chciał zejść z drogi.
No kanę się, nie rusz się.
No. Także borsuk to jest twarda sztuka zwierza, więc
Zobaczę się, ile tu ma tłuszczu.
no, jest sporo.
Jak jest po prostu, jak dzisiaj <laughs> można powiedzieć, wyrodzone te rasy wieprzowych świni, no to taką kupujemy w Supersamie, nie?
Mhm. Tak.
Taką słoninę.
Taką słoninę.
A tu jest borsuk. Byś powiedział, że tu najwięcej na grzbiecie ma. Właśnie i on się tak tyza, właśnie jak ucieka, to się tak kołyse, nie? No kupę jest. Także udało się pozyskać bardzo dobrą sztukę.
Bartek, jeszcze raz bardzo dziękuję, bo słuchajcie, zasługa to dobrego mojego kolegi z koła łowieckiego Bór, gdzie napisałem na grupie, którą mamy w kole, że potrzebuję borsuka do odcinka. Niestety nie mogłem sam, bo czasami tak jest, słuchajcie, że nie mamy czasu wyjść na to polowanie, a końcówka sezonu na borsuki już była i jest godzina 20, chyba trzecia czy czwarta. Bartek do mnie dzwoni, mówi: Piotrek, chciałeś borsuka, no to czekam, nie? A ja akurat wjechałem do domu, więc szybciutko zawinąłem się i pojechałem po tego borsuka, więc udało się. Bartek, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście, wiesz, nie? Jak już będzie ten, to na słoiczek sadła z borsuka możesz liczyć. Co by tam, wiesz, do herbaty, nie do herbaty, tylko do mleczka, nie?
Do mlecka.
Albo kolana sobie nasmarujesz, nie?
<laughs> Tak, kolanka też.
Jak będą cię bolały oczywiście. No jak, Jędrula? Chciałem powiedzieć prawie, że po robocie, a tak naprawdę to, jak sami dobrze widzicie, cała miska sadła z borsuka. Co powinniśmy zrobić? Ale ja może inaczej, słuchajcie, zanim co powinniśmy zrobić? Powinniście poczuć ten zapach. Jędrek, przed chwilą opisywałeś ten zapach.
No zapach jest taki korzonków jakichś roślin, taki ciekawych.
Malinioki, borownioki, jakieś takie rzeczy.
Słuchajcie, tego się naprawdę nie da opisać. Ja nigdy wcześniej nie wąchałem sadła borsuka. Przyznam się też szczerze, nie ściągałem tego sadła borsuka i nigdy go nie topiłem, bo zawsze podchodziłem do tego tak naprawdę bardzo, bardzo z dystansem. Jednak po waszych namowach i po rozmowie z Jędrkiem, Jędrek mówi, ty gamoń jesteś, że takich rzeczy nie robisz. Przecież mówi, to jest, tak jak powiedział na początku filmu, to jest rarytas, to jest coś, o co ludzie chcieliby to mieć, mówi, a u was jest tyle borsuków i tego nie wykorzystujesz, dlatego też zabraliśmy się do tego i chcemy wam to pokazać. Jędruś, mamy sadło z borsuka, co robimy dalej?
A trzeba go posiekać, nie? No jakby była maszynka do mielenia, to by to pierwej zrobić, no ale jak jesteśmy w takich warunkach, no to normalnie,
Nie mamy maszynki, czyli normalnie kroimy je, czyli tak jakbyśmy kroili na cienkie skwarki.
jakby do jajecznicy.
A jajecznicę na sadle z borsuka to ty robiłeś?
To by była moglibyśmy się pozbawić troszeczkę wątróbki. To jest bardzo jest to tłuste.
Aha. Aha.
No
Nie za bardzo.
i mogłoby się to źle skończyć, nie?
Okej, czyli jednak ten smalec z borsuka, który już potem zrobimy to sadło.
Nie no, jakbyś to nabrał na łyżeczkę, no to
Odrobinka, ociupinka.
taką ociupinka wystarczy.
Okej, w porządku. No dobra, czyli to delikatnie siekamy na drobne po to,
Żeby się szybciej wytopiło, nie?
żeby się szybciej wytopiło, tak.
Im to jest lepiej, to maszynka po prostu nawet to zgniecie, nie?
Zgniecie.
Wygniecie to jest na takim sitku, nawet od do maku, by to zrobił.
Mhm. Czyli na takim drobniutkim.
Bardzo drobnym, no i wtedy to się fajnie, fajnie topi w takiej kąpieli wodnej, nie?
Okej. No dobrze, słuchajcie, ja wam powiem tylko tyle. My bierzemy się za siekanie. Ja już za chwilę wezmę drugi nóż, drugą deskę i zaczynam też siekać. Jednak no jak to siekanie nie jest zbyt atrakcyjne i <laughs> żeby wam tutaj nie zawracać głowy tym siekaniem, to powiem tylko tyle.
Godzinę będziemy siekać, nie?
Siekamy, topimy w kąpieli wodnej i wlewamy w niewielkie słoiczki.
Topimy, no i słoiczki fajne takie
Ja zamówiłem takie słoiczki 40 po namowie Jędrka. Ważne, żeby te słoiki były czyste,
wyparzone.
wyparzone, żeby to można było naprawdę przechowywać.
Sterylnie fajnie zrobione.
I potem przelewamy, pokażemy wam to do końca, czyli jak robimy to w kąpieli wodnej, do momentu przelania w słoiczek. No i tyle. I widzimy się gdzieś w Polsce na targach, na pewno w Poznaniu, na pewno w Krakowie i jak wpadniecie do nas na stoisko, to pewnie będziemy mieli ze sobą taki słoiczek sadła z borsuka, więc mamy spróbować.
Mamy spróbować.
Więc co, dziękuję Jędrku za świetny odcinek.
Ja też dziękuję.
Miło mi Ciebie jak zwykle gościć. Skórę z borsuka wyprawiamy, z tej skóry zrobimy też coś fajnego. Na pewno Wam też pokażemy, co jeszcze z tego można zrobić. I jedna ważna rzecz, o której nie powiedzieliśmy. Borsuk to też trofeum w formie czaszki.
Czaszka.
Więc jeżeli polujecie na borsuki, jeżeli polujecie na drapieżniki, to nie tylko świetna skóra, ale też trofea w formie czaszki, czy przy lisie na przykład mogą być też kęsy, prawda?
Im większa czaszka, tym jest
Bardziej atrakcyjny.
bardziej atrakcyjny ma procent.
Bardziej atrakcyjny. Więc kończymy tym miłym akcentem. Życzymy Wam udanych polowań na borsuki i nie tylko. Niech Wam bór darzy, a my, tak jak powiedziałem, siekamy do końca, topimy w kąpieli wodnej i pakujemy to w słoiczki. Dziękujemy też, bór, do zobaczenia.
Dzięki, nasz bór.
Cześć.